Siemanko widzowie, z tej strony EzuNio i witam was na kolejnym filmie na moim kanale. Oczywiście znowu mnie nie było, tym razem dokładnie taki czas, czyli jest to mój rekord mojej nieobecności. No ale trudno, już takie jest życie, nie chce mi się, sorry. Ale dzisiaj przygotowałem dla was fajny film, bynajmniej tak mi się wydaje, mam nadzieję, że wam się spodoba, czyli tier lista pracy na 4Life'ie. Ogólnie pomysł został ściągnięty od tej osoby, nie wiem, kurna, nie mam pomysłów. Nie jestem zbyt ambitny, żeby wymyślić samemu jakiś pomysł na film, ale stwierdziłem, że może być to fajne odzwierciedlenie tego pomysłu, bo ta osoba nagrała to na projekcie, a ja stwierdziłem, że nagram sobie to na 4Life'ie, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak mi pójdzie, więc zapraszam was do oglądania. Także mamy już tutaj naszą tier listę, więc zacznijmy od kosiarek. Kosiarki, totalny D tier. Uważam, że ta praca jest tragiczna, zarobki na niej są okropne, praca nudna jak barszcz, no po prostu, no kurna, nie da się tej pracy ocenić inaczej, ani na tym się nie zarobi, ani na tym się nie pobawi, no po prostu praca bez sensu uważam i która jest totalnie bezsensowna, ponieważ ani zarobków na tym się nie wbije dużych, LPki nie lecą tak fajnie jak na magazynie i tak dalej. Także uważam, że ta praca totalnie zasługuje na D-tiera, bo jest, uważam, najnudniejszą na całym serwerze. Także przechodząc dalej do następnej pracy, mamy tutaj EC, które oceniłbym, to zależy, bo jeśli mamy ten motocykl swój, czyli na przykład jakąś tam PCJ bądź FCR-kę, dałbym to na S-tier. Jeśli mamy jeździć tym Faggio, no to tak szczerze, no to B-tier. Tak mi się wydaje, że taka będzie moja obiektywna opinia, ale uznajmy, że będzie to, że mamy własny motocykl, uważam, że to jest S-tier, ponieważ praca jest fajna, jest świeża, nie jest nudna, jest fajnie wykonana i zarobki też na niej są spoko. Jest to na pewno fajna praca, która wnosi coś nowszego na serwer. Oczywiście jest ona na zasadzie e-transportera, nie wygląda ona tak samo, ale jest ona na tej zasadzie jak e-transporter, ale też uważam, że jest naprawdę bardzo fajna i zasługuje na S-tiera, ponieważ jest jedną z lepszych prac na serwerze, które się nie nudzą i na których można serio sobie fajnie dorobić. Także idąc dalej, mamy tutaj odśnieżarki. Odśnieżarki, które są pracą sezonową, która jest tylko w zimę. Uważam, że odśnieżarki mógłbym dać na taki C tier, dlatego że odśnieżarki są dosyć nudne, zarobki też tam nie są jakieś ambitne, a ta praca odśnieżarek jest tylko sezonowa. No ogólnie jest ona troszeczkę podobna na zasadzie kosiarek, że jest nudna i tak dalej, ale chociaż nie jest ona cały czas i oczywiście jak wchodzą one, to się chociaż chwilę na nich popracuje i fajne są konwoje odśnieżarek i tak dalej, jak się organizuje. Także myślę, że mogę ją tutaj dać spokojnie na C. Przechodząc dalej, mamy pracę lawet. Osobiście ja na lawetach za dużo nie przepracowałem, także ja lawety uważam za fajną pracę. Co prawda zarobki na niej nie są jakieś mega ambitne i jest to praca, którą fajnie sobie raz na jakiś czas popracować, żeby się odmóżdżyć, ale czy dałbym ją na S tier? Na pewno nie. Czy na A? Nie wiem, kurczę, bo A tier jeszcze bym zostawił na inne prace. Uważam, że lawety zasługują na B tier. Dużo osób lubi lawety. Pewnie teraz dużo osób się zdziwi, czemu ja tak ten, ale no nie przepadam za tą pracą i nie pracuję na niej. Przechodząc do następnej pracy, a dokładnie nie jest to taka stricte praca, którą wprowadził Zbyk, czyli właściciel serwera albo jakiś inny deweloper bądź ktoś. Jest to praca handel, czyli Miras. Uważam, że jest to praca, która zasługuje na S tiera, jest zarąbista, można na niej się fajnie pobawić, co prawda można też dużo stracić, ale uważam, że jest to najfajniejsza praca i największe urozmaicenie tego serwera, bo handel jest naprawdę bardzo fajny i trzeba do niego troszeczkę myślenia i można naprawdę bardzo dużo zrobić na takim handlu. Można na nim zarobić tyle, co na żadnej pracy, ale też można na niej stracić, także no niestety, ale handel jest ryzykowny, dlatego trzeba z tym uważać, ale uważam, że ta praca zasługuje w 100% na S tiera. Także przechodząc dalej, mamy sweepery. Sweepery bez zbędnego pierdzielenia mogę postawić na D tiera, ponieważ sweepery są, uważam, również tragiczną pracą, tak jak kosiarki, ani na tym zarobków, ani na tym LP-ków. Po prostu praca nudna, tak samo jak kosiarki i nie ma w sumie co robić na tej pracy, można sobie powiedzieć w kółko i jedynym fanem z tego jest to, i to nawet nie dla ciebie, dla innych graczy, w to, że jesteś kręglem, w którym mogą się w ciebie wpierdzielić i to jest cała satysfakcja z sweeperów, także uważam, że mogę je spokojnie postawić na D-tiera, ponieważ no jest to praca, która nie jest ani ciekawa, ani jakaś specjalna, a nie uważam, żeby zasługiwała gdzieś wyżej, bo jest to jedna też z nudniejszych prac na 4Life.
Kopalnia. Jeśli chodzi o kopalnię, kopalnia jest również nudna, ale zarobki są fajne. Praca nie wymaga dużo, wystarczy klikać dwa przyciski, dlatego stawiam na A tier, bo uważam, że na S tiera ona nie zasługuje, dlatego że jest ona po prostu na tyle nudna i żmudna, że ciężko by było ją postawić na S tiera i są o wiele fajniejsze prace, ale stawiam na A tiera, ponieważ idzie na niej zarobić naprawdę bardzo fajnie. Jest to bardzo przyjemna praca do oglądania sobie jakiegoś filmu lub coś takiego, bo tak praktycznie to się tam nic nie robi, tylko klika te przyciski. Także jestem w stanie ją postawić na A tier, mimo że ja też praktycznie w ogóle nie przepracowałem na kopalni, ale jestem w stanie to zrobić. Przechodząc do następnej pracy, jest to Dodo. Dodo mogę postawić na B tierze, dlatego że ta praca zarobków nie ma jakichś wybitnych, jest ciekawa. Tak samo jak lawety w sumie. Jest to taka praca, może ma troszeczkę lepsze, ten bym postawił pomiędzy B a A tierem, ale niestety tak nie mogę zrobić, mogę ją albo na B, albo na A tier. Także stawiam na B tier, bo jest troszeczkę lepsza od lawet, ale no nie jest gorsza, ale jest gorsza od kopalni. Także stawiam na B tiera. Uważam, że praca fajna. Fajnie też czasem na niej popracować. Osobiście czasem sobie popracuję na Dodo. Także uważam, że Dodo całkiem przyjemna praca. Przechodząc dalej, mamy magazyn. Magazyn mogę postawić spokojnie na A tiera, ze względu na to, że sypią tam fajne LPki i dla początkujących graczy jest to super praca i naprawdę można na niej sobie fajne LPki zdobyć i na start jest ona super. Pod późniejszy content grania na serwerze, no niestety, ale ta praca no nie ma sensu, no bo zarobki na niej nie są wybitne, ale uważam, że pod początek gry i tak dalej jest to idealna praca, żeby pobijać sobie LPki na lepsze prace. Dlatego jestem w stanie ją postawić właśnie tutaj, bo jest, uważam, idealna na start dla graczy. Także przechodząc dalej, mamy tutaj e-transportera. E-transporter, uważam, że jest to naprawdę bardzo fajna praca, której możemy postawić na spokojnie na S-tiera, ponieważ zarobki są na niej bardzo fajne. Praca również się nie nudzi, tak jak ICI. Oczywiście, znaczy no każda praca się nudzi z czasem i fajnie jest sobie czasem popracować na czymś innym, ale jest to praca, na której jako jedynej mam wbity trzeci level i w ogóle w sumie na jakikolwiek level, bo na żadnej pracy nie mam, a nie, przepraszam, na nurku mam wbity drugi level, ale ogólnie na e-transporterze pracowałem najwięcej, oczywiście nie licząc handlu, bo na handlu najwięcej zarobiłem, ale e-transporter uważam, że jest bardzo fajną pracą, na której można sobie serio fajnie popracować, tylko oczywiście do tego potrzebujemy mieć fury, ale uważam, że ta praca jest naprawdę całkiem fajna, zarobki też są na niej przyjemne, nie nudzi się, także spokojnie stają na S-tiera. Przechodząc do kolejnej pracy, jest to Kurier, czyli możemy go postawić gdzieś, uważam, na pomiędzy A tiera a B tiera. Na kurierze też troszeczkę kiedyś pracowałem. Uważam, że jest to fajna praca, chociaż też jest taka troszeczkę bardziej żmudna po czasie i te kursy już po czasie się robią nudne. Ostatnio miał reworka, więcej przepracowałem o wiele na kurierze przed reworkiem, bo na starcie mojej rozgrywki pracowałem na kurierze przez cały czas praktycznie, to była moja główna praca, także jestem w stanie go postawić tutaj na B tierze, ponieważ uważam, że jest to ciekawsza praca, na której można rzeczywiście coś tam się pobawić i jest ona na pewno ciekawsza niż odśnieżarki bądź kosiarki oraz sweepery, ale ta praca też nie zasługuje na wyżej niż B tier, ponieważ uważam, że ona ma na tyle niskie zarobki i na tyle jest w miarę nudna, że nie jestem w stanie ją postawić wyżej. Przechodząc dalej, mamy uberowanie, dlatego to jest auto na obrazku. Uberowanie jest to praca zarobkowo ciężko określić. To zależy od waszego szczęścia, bo trafi się gość, który wam nic nie zapłaci, a trafi się też gość, który wam może dać nawet i 5 kafli. Uważam, że to jest praca fajna, którą można sobie po prostu się przez chwilę pobawić, posiedzieć sobie, popodwozić graczy i jestem w stanie ją postawić na C-tierze, ponieważ jest to praca fajna. Oczywiście po wprowadzeniu transportera stała się troszeczkę bardziej bezużyteczna, ale dalej gracze uberują i jest to całkiem przyjemna praca, pomocna dla graczy, także jestem w stanie ją postawić na C-tiera. I przechodząc do ostatniej pracy, czyli do nurka. Nurek oczywiście S-tier, zarobki klasa, trudność pracy jest niska. No powiem tak, moja jedna z ulubionych prac jest, uważam, bardzo fajna. Niestety jest to praca sezonowa, także w zimę się na niej nie popracuje, ale też dzięki temu ta praca się nie nudzi, bo za każdym razem jak wraca, chce się na niej pracować i uważam, że jest to naprawdę bardzo fajna praca. Także dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Może zobaczymy się za niedługo, może nie. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Siemanko.